Miruś, bo ja już ci wziąłem tą kamizelkę na lidera. No nie wiem, czy już wziąłem. Gdzie ty jesteś? Policja już przyjechała, nie wiem, czy do ciebie. Jedziesz z nami? No nie wiem na razie.
Nie, kogoś znajdziemy.
A reszta, jak jeszcze nie odebrali identyfikatorów, to tutaj odebrać identyfikatory, potwierdzić, wpisać sobie, jak chcemy mieć na imię, żeby pasowały wszystkie dane i wszystko, żeby grało. Bagaże na bagażowy. Liderzy i chętni na liderów tutaj do Mateusza i za chwileczkę będziemy się ustawiać w kierunku w spotkaniu być, żeby usłyszeć wszystko. Także liderzy, osoby w kamizelkach, to podejdźcie tu jeszcze pod wieżę, żeby Mateusz mógł to wszystko przekazać, co tam jest ważnego na ten pierwszy etap. Na pierwszym etapie idziemy kawałeczek tutaj pod asystą policji, więc dbajcie o to, żeby być w zakresie w grup, tak jak jesteśmy.
Jak zwykle w takim momencie chcę wam pobłogosławić. Chcę wam pobłogosławić. Pragnę wam pobłogosławić. I o właśnie tutaj też ksiądz, ojciec Bogdan z Nowej Soli. Jeszcze, czy już, no prawie jeszcze z Nowej Soli. Moi drodzy, od Maryi do Maryi, z Królowej Polski, w Głogowie, z placu Prymasa Wyszyńskiego błogosławionego na Jasną Górę. I w życiu, i w tym pielgrzymowaniu, które potrwa właśnie te godziny czy dni. Niech Maryja wyprasza wam potrzebne łaski, a wy módlcie się. Każdy z was ma na pewno intencje takie rodzinne, takie osobiste. Ja bym też podsuwał takie intencje, abyście pielgrzymowali z myślą o pokoju na świecie, o pokoju w Ziemi Świętej, na Ukrainie, ale także prosili o pokój w naszej ojczyźnie.
Hello.
Drogi.
Zapłać. Szczęść Boże.
Co was tak dużo w tej grupie?
To jest potężna grupa.
No właśnie.
Ciężko? Też. Pijemy, wypijemy i będzie lekko.
Rozregulowane.
Na razie razem.
Szerokiej drogi.
Dzięki.
No i słoneczka wreszcie. Nie za dużo.